Witam serdecznie wszystkich w pierwszym odcinku z poradnika do programowania. Przechodząc przez wszystkie części programowania, przez cały okres naszego poradnika, wszystkich odcinków będziemy starali się oczywiście nauczyć Was wszystkich, jak programować, nauczyć oczywiście tych podstaw, ponieważ nauczenie się programowania nie jest to parę filmów na YouTubie czy parę poradników, lecz jest to po prostu doświadczenie i umiejętności. Postaram się oczywiście wszystkim przedstawić same podstawy w prosty, zrozumiały sposób, w prostym języku, aby wszyscy nauczyli się podstaw, żeby umieli potem wykonać dowolny program, zaprogramować sobie obróbkę na obrabiarkach CNC. Na samym początku dodam, że wszystko będziemy sobie wykonywać w programie, w symulatorze dokładnie Siemensa. Będzie to Siemens, dokładnie Sinumerik 840D. Ale zanim to wszystko, zanim przejdziemy do praktyki tak naprawdę, czyli do pokazywania, w jaki sposób pisać program, oczywiście do pierwszego napisania programu przydadzą się też wiadomości teoretyczne. Jest to pierwszy odcinek teoretyczny, w którym przekażę Wam niezbędne informacje, które będą potrzebne po prostu Wam do przyszłych działań, żeby wykonać wszystkie czynności w programie. Przedstawię Wam proste definicje, pierwsze definicje, czym jest program, z czego program się składa, jak go wykonać, podstawowe informacje na temat programu, podstawowe kody, na co dzielimy kody, w jakich współrzędnych wszystko obrabiamy, po prostu jak to wszystko działa. Więc tak, przejdźmy może sobie do pierwszej informacji. Więc tak, wprowadzę Was wszystkich do programowania CNC. Ogólnie tak. Tak jak przed chwilą mówiłem, podstawy programowania to są kody, współrzędne, charakterystyczne punkty dla po prostu obróbki skrawaniem. Zacznijmy sobie od programu. Definicja programu najprostsza. Program jest to ciąg instrukcji sterujących ruchami narzędzia. Oczywiście te ruchy narzędzia są względem przedmiotu obrabianego, ponieważ w tym przypadku ustawiamy sobie punkt zerowy względem naszego przedmiotu obrabianego, gdzie później możemy pisać program. Ale z definicji już takiej książkowej, tak jak mówiłem, program jest to ciąg instrukcji sterujących. W te instrukcje sterujące wchodzą kody, takie jak G-kody, M-kody, w późniejszych również funkcjach wchodzą cykle, funkcje, tak jak mówię, i wszystkie takie poszczególne rzeczy. Ważne, żeby zapamiętać, że program jest to po prostu ciąg instrukcji sterujących ruchami narzędzia względem przedmiotu obrabianego. Oczywiście program nie jest sam. Program też się składa oczywiście z różnych bloków. Czyli tak, program składa się z bloków. Bloki również z czegoś się składają. Bloki składają się ze słów rozdzielonych na adresy i kody.
Jest blok, blok się dzieli na słowa, a słowa dzielą się na adresy i kody. W przypadku bloków, blok to jest jedna linijka w naszym symulatorze, w pisaniu naszego programu. I z tego bloku powstaje nam słowo. Słowo to załóżmy jest kod G54, o którym będzie mowa później. G54 dzieli się właśnie na adres i kod. Adres to jest słowo G, czyli ta funkcja tego kodu. I sam kod to jest po prostu cyfra 54, czyli adres i kod, czyli oznaczenie tego adresu. Tak można to nazwać prostym językiem. Każde słowo zapisane w bloku jest czytane w tym samym momencie, więc jeśli będziemy pisać oczywiście daną obróbkę w jednej linijce, to nie działa to tak, że jest to czytane od lewej do prawej, tak jak w naszym języku, tylko wszystko jest czytane w języku programowania w tym samym momencie. Jeśli podamy kilka kodów w jednej linijce, w jednym bloku kodu, to wtedy wszystko zostanie wykonane w tym samym czasie w symulatorze oraz na maszynie CNC, obrabiarce CNC. Więc to nie ma żadnego znaczenia, ale trzeba się oczywiście tego pilnować, że wszystko jest wykonywane w tym samym momencie, ponieważ często można się z tym pomylić. Kontynuując z tych podstaw, podstawowych podstaw tak naprawdę, każda zapisana funkcja zostanie wykonana w tym samym czasie. W przypadku współrzędnych już tutaj głównie, mamy współrzędne x, y, z. Te współrzędne z definicji nazywają się układem kartezjańskim. Można z tym się spotkać, niektórzy tego używają, ale po prostu ważne, żeby zapamiętać, że to są współrzędne prostokątne x, y, z na osi po prostu. Oś Z jest zawsze względem wrzeciona. W przypadku Y i X, X można powiedzieć prostym językiem jest to ruch w lewo i w prawo, a Y jest to ruch góra-dół. Ważne, żeby zapamiętać, że Z jest zawsze wzdłuż wrzeciona, ponieważ jeśli wiemy, że na frezarce Z jest wzdłuż wrzeciona, to X będzie lewo, prawo, Y będzie przód, tył. Jeśli będzie to tokarka, gdzie tokarki zazwyczaj są dwuosiowe, to Z jest zawsze wzdłuż wrzeciona, natomiast X będzie do tyłu i do przodu, do nas i od siebie. W przypadku współrzędnych, tak jak wspominałem przed chwilą, załóżmy, że poruszamy się po nich, czyli dajemy sobie na przykład kod G0 Z-10, czyli poruszamy się ruchem szybkim na Z-10, współrzędną minus 10 względem naszego punktu zerowego, o którym mowa będzie oczywiście później. W takim przypadku możemy podać również wartości po przecinku. Oczywiście po przecinku tylko i wyłącznie mówiąc, ponieważ separatorem dziesiętnym w programowaniu jest kropka. Nie tak jak w matematyce przecinek, czyli jeśli zapisujemy, że chcemy się poruszyć 10 mm do tyłu względem naszego punktu zerowego, czyli za nasz punkt zerowy, to zapiszemy sobie G1, G0, przepraszam, Z minus 10 i po tym możemy dać kropkę, czyli separator dziesiętny i na przykład piątkę, czyli 10,5. Zamiast przecinka po prostu piszemy kropkę. Oczywiście jeśli poruszamy się na równą, po prostu na równe 10, to wtedy możemy zapisać sobie po prostu 10, możemy zapisać 10.0 albo 10. Jeśli po kropce liczba jest równa 0, nie trzeba jej zapisywać, wystarczy zapisać zwykłą kropkę albo nic po prostu. Jest to oczywiście szybsze, z reguły mechanicy, programiści, wszystkie osoby w branży CNC, w cudzysłowie są po prostu leniwymi ludźmi i po prostu chcą swoją pracę jak najbardziej optymalizować, żeby była jak najszybsza. To po prostu nie komplikujmy tego, piszmy, załóżmy z minus 10, nie dodawajmy tam żadnych kropek ani zera po kropkach. Kropki dajemy tylko i wyłącznie, jeśli chcemy w liczbach dziesiętnych bądź setnych dodać nasze współrzędne. A więc tak, dalej. Mamy oczywiście kody. Są podstawowe kody i przedstawię Wam teraz. To są naprawdę podstawowe kody, jest jeszcze ich kilka, ale o tym nie będziemy mówić dzisiaj, bo jest to aktualnie zbędne. Podstawowe funkcje kodów. Jest ich oczywiście więcej, tak jak wspominałem, ale to są główne i najczęściej używane funkcje. Funkcje mamy takie. Funkcje przygotowawcze, czyli nasze G-kody, sam język programowania w G-kodach. Jest to na przykład G54, G90, G0, G1. Wszystkie kody oczywiście omówię dopiero później. Mamy również funkcje pomocnicze, inaczej nazywane maszynowymi. Są to M-kody. To akurat jest nie z definicji M-kody, mówi się w cudzysłowie. Jest to M3, M4, M5, M30. Mamy funkcje narzędziowe, czyli między innymi funkcja T, D i H. Mamy funkcje technologiczne F i S. Mamy też opisy współrzędnych. Są współrzędne prostopadłe, czyli X, Y, Z. Mamy też współrzędne obrotowe i równoległe, lecz są one mniej istotne. W przypadku współrzędnych obrotowych jednak warto zapamiętać, że współrzędna obrotowa wrzeciona to jest współrzędna C. Jeśli wrzeciono porusza się w prawo zgodnie ze wskazówkami wskazówek zegara, bądź niezgodnie z wskazówkami zegara, to po prostu zawsze jest to oś C. To nie ma znaczenia, w którą stronę wrzeciono się obraca, ważne, że jest to oś C. To można sobie zapamiętać, lecz to podczas programowania tak naprawdę nie jest istotne. Mamy również opis interpolacji kołowych, po prostu interpolacji liniowych czy kołowych. W przypadku interpolacji kołowych są to współrzędne IJK, w którym będę mówił też w kolejnych odcinkach przy właśnie okazji wykonywania zaokrągleń, czyli tych interpolacji kołowych w programie. Mamy też numery bloków N po prostu pozwalają nam numerować te bloki, ale do tego właśnie przechodzimy.
Funkcje przygotowawcze, czyli G-kody. Przedstawię Wam podstawowe tak naprawdę kody, które każdy powinien znać, również macie je tutaj na grafice. Funkcje G. Wyróżniamy trzy funkcje współrzędnych. G17, G18 i G19. G17 określa naszą płaszczyznę roboczą w współrzędnych X i Y. G18 określa płaszczyznę w Z i X. W przypadku G18 najczęściej jest to używane na tokarkach, ponieważ mamy tam oś Z oraz X. Mamy również G19, gdzie oznaczamy współrzędne Y i Z. Oczywiście wszystkie podstawowe kody aktualnie tak naprawdę przeprowadzę dla ogólnego CNC i dla tokarki. Na początku będziemy w poradniku skupiać się na tokarce, a później przejdziemy sobie na frezarkę. Mamy kod G500, czyli to są współrzędne maszynowe. Zawsze jak włączamy maszynę po najeździe na punkty referencyjne mamy włączone G500, gdzie operujemy wszystkimi operacjami, ustawieniem narzędzia, ustawieniem G54 względem tego G500, czyli współrzędnych maszynowych, które są ustalone przez producenta maszyny i one są stałe i niezmienne w naszych po prostu osiach X, Y, Z kartezjańskich. Mamy tak dokładnie, mamy również przesunięcia punktu zerowego przedmiotu obrabianego, czyli PPZ. Jest to od G54 do G57, najczęściej jeśli używamy jednego PPZ jest to G54, ale również po to jest G55, 56 i 57. Jeśli zazwyczaj to się korzysta w frezowaniu, w toczeniu raczej nie. Jeśli mamy kilka punktów zerowych i chcemy po prostu wykonać kilka przedmiotów w jednym programie, to wtedy po prostu w programie zmieniamy sobie za każdym razem punkt zerowy, który sami ustawiliśmy na danym detalu. Ważne, żeby zapamiętać, że od G54 do G57 są po prostu przesunięcia PPZ-u, czyli punktu zerowego przedmiotu. Mamy funkcję diam on oraz diam off. Diam on to jest podawanie wartości średnicy, czyli będziemy wtedy programować względem całej średnicy naszego detalu. Mamy również diam off i to są wartości promienia, czyli będziemy po prostu podawać współrzędne, będziemy programować względem promienia naszego detalu. Załóżmy, że mamy w szczękach tokarki detal phi 30. Jeśli będziemy mieli włączoną funkcję diam on, która jest domyślnie w tokarkach, to będziemy wtedy podawać x po prostu nasz będzie się kończył na x30. To będzie średnica naszego detalu. Natomiast jeśli włączymy diam off, będziemy mieli wartość promienia, czyli nasz największy x to będzie 15. Jeśli będziemy już na x15, to wtedy będziemy po prostu na samym końcu detalu. Wszystko będzie przedstawione na grafikach, więc wydaje mi się, że będzie to prosto wykonane i zrozumiałe dla Was.
Mamy funkcje G71 i G70, które są rzadziej wykorzystywane, lecz też są i warto o nich wiedzieć. G71 to są dane wymiarowe w milimetrach, natomiast G70 to są w calach. Jako iż znajdujemy się w Polsce, w Europie, korzystamy z milimetrów i cale nas po prostu nie interesują, chyba że jako taki po prostu smaczek dla ludzi, którzy są bardziej zaawansowani i chcą się pobawić w calach wymiarowych. Po prostu G71 to są dane wymiarowe w milimetrach, one również są domyślnie ustawione. Mamy także funkcję G90 i G91. G90 jest to programowanie absolutne, a G91 jest to przyrostowe. W przypadku programowania absolutnego zawsze nasze współrzędne będą się poruszać względem punktu zerowego, jaki ustaliliśmy. W przypadku programowania przyrostowego, czyli G91, jeśli poruszymy się, załóżmy, na Z-10, to od tego momentu resetują się nasze współrzędne i wtedy jeśli podamy znowu minus 10, to tak naprawdę w rzeczywistości będziemy na detalu 20 mm od detalu, a podaliśmy w programowaniu 10, czyli po prostu przyrostowe poruszamy się do danego punktu i od tego punktu znowu wpisujemy wartość, o jaką chcemy się poruszyć. Nie musimy wpisywać wartości względem naszego PPZ. Osobiście bardziej wolę programowanie absolutne, ale programowanie przyrostowe również jest i również ludzie z niego korzystają w branży. Mamy dalej takie funkcje jak G94 i G95. G94 jest to posuw w milimetrach na minutę, a G95 jest to posuw w milimetrach na obrót. Zazwyczaj używa się G95, to jest posuw w milimetrach na obrót, jeśli mówimy o tokarkach. G96 jest to stała prędkość skrawania. W tym przypadku w praktyce to wszystko mówimy w kolejnych odcinkach, ale wtedy podajemy również nasze S, o czym będzie mowa później, czyli po prostu szybkość obrotową jako nasze VC, ale to po prostu omówię w dalszej części odcinków, bo to nie będziemy się nad tym rozwodzić. Wszystko wytłumaczę w prosty sposób później. A natomiast G97 jest to odwołanie stałej prędkości skrawania, czyli naszego G96. Jest też funkcja LIMS. LIMS odnosi się do ograniczenia stałej prędkości skrawania, czyli wykorzystujemy to zawsze przy G96 i po prostu wpisujemy tam wartość, z jaką nasze wrzeciono ma się obracać maksymalnie i powyżej tej wartości nie zejdzie. I teraz tak, funkcje G interpolacji liniowych. G00, G01, G0 lub G1. Po prostu wygodnie pisze się G0, G1, ale to nie ma większego znaczenia. W przypadku G0 jest to ruch szybki, którym poruszamy się poza naszym detalem. Możemy poruszyć się ruchem szybkim, aby zmienić narzędzia, aby gdzieś podjechać, aby podjechać na dane miejsce, przed detal w celu zmiany narzędzia, za wrzeciono.
W przypadku G1 jest to ruch szybki, przepraszam, jest to ruch roboczy, ruch w materiale. G1 zawsze używamy, jeśli wykonujemy obróbkę skrawaniem, zbieramy dane warstwy na naszym detalu. Mamy również interpolację kołową, czyli G2 i G3, G02, G03, jak kto woli. G2 jest to interpolacja wykonująca zaokrąglenie zgodnie z ruchem wskazówek zegara, czyli będzie to wtedy zaokrąglenie wklęsłe, mówiąc prostym językiem. W przypadku G3 jest to zaokrąglenie, które nie jest zgodnie z ruchem wskazówek zegara, wręcz przeciwnie. I po prostu wtedy wykonujemy zaokrąglenie wypukłe. To wszystko będzie pokazane w praktyce, ponieważ będzie to lepiej zwizualizowane dla Was wszystkich. Chyba ostatnia najważniejsza funkcja G z tych głównych funkcji jest to G40. Jest to odwołanie korekcji narzędzia. Mamy G41, jest to korekcja, dokładnie kompensacja, może powiem, już tak zaawansowanym bardziej językiem, z lewej strony naszego detalu, czyli od wewnątrz, i G42 to jest prawa kompensacja z zewnątrz. Do kompensacji przejdziemy sobie w przypadku programowania już obróbki wykańczającej, ponieważ jest to bardzo istotne, jeśli chcemy mieć bardzo wysoką dokładność wymiarową. A więc tak, przejdźmy do kolejnych funkcji. Funkcja M, czyli funkcje maszynowe. M0 jest to podstawowe zatrzymanie programu. M01, M1 jest to warunkowe zatrzymanie programu i te warunkowe zatrzymanie programu działa tylko i wyłącznie w przypadku ustawienia warunku, który właśnie jest dany dla naszego programu. Jeśli mamy jakiś warunek, który program spełni, maszyna spełni, nasza obróbka, wtedy po prostu program warunkowo się zatrzyma za pomocą użycia tej funkcji. Mamy funkcję M2, jest to po prostu zwykły koniec programu, to już nie jest zatrzymanie programu w danym miejscu, gdzie jest linijka tego kodu, to jest koniec programu, czyli zakończamy program, obróbka się skończyła. Ale te kody tak naprawdę nie są używane. Kody używane do zakończania programów i tak dalej usłyszycie dosłownie za chwilę. Mamy również kod M3 i M4, M03, M04, tak jak mówiłem parę chwil temu. Zera nie są po prostu potrzebne w programowaniu, ponieważ chcemy przyspieszyć tą obróbkę i jak najbardziej wykonać ją jak najszybciej, że tak powiem. M3 jest to włączenie prawych obrotów wrzeciona, natomiast M4 jest to włączenie lewych obrotów wrzeciona. Zazwyczaj używa się M3, ponieważ większość narzędzi, przynajmniej w Polsce, są to po prostu prawe narzędzia, którymi wykonujemy obróbkę skrawaniem w stronę prawą. M5 jest to zatrzymanie obrotów. Możemy tego dokonać w przypadku, gdy podczas programowania chcemy sobie otworzyć maszynę, spojrzeć, co się dzieje, usunąć wióry. Wtedy możemy użyć sobie M5. M6 jest to potwierdzenie ręcznej wymiany narzędzia. M6 używa się głównie na frezarkach, na tokarkach raczej to nie jest wykonywane ze względu na imak narzędziowy, bądź głowicę rewolwerową lub inne wszystkie imaki narzędziowe.
W przypadku M6 po prostu ważne, żeby zapamiętać, że tego używa się głównie na frezarkach bez magazynu narzędziowego, z ręczną zmianą narzędzia. Funkcja M8 i M9 odnosi się do chłodziwa, do kulantu naszego. M8 jest to włączenie chłodziwa, natomiast M9 wyłączenie, tak naprawdę podstawy podstaw tak naprawdę, że tak powiem. I teraz tak, funkcja M17 jest to koniec podprogramu. O podprogramach również będę mówił później. Ważne, żeby wiedzieć, że jest to zakończenie podprogramu. I funkcja M30, jedna chyba z najistotniejszych funkcji, bez której po prostu program nie ruszy, zawsze to musi być. Funkcja M30 odpowiada za koniec programu. Dokładnie to jest to koniec programu ze skokiem na jego początek. Zawsze jak piszę program, na ostatniej linijce na samym końcu musi zostać napisane M30, ale po prostu przekazać informację maszynie, że to jest koniec programu, zakończyliśmy naszą obróbkę. Dalej mamy funkcje narzędziowe. Funkcje narzędziowe wymieniałem wcześniej, są to proste funkcje T, D i H. T jest to wybór konkretnego numeru narzędzia z magazynu narzędziowego, a D jest to numer gniazda, do którego przypisane są tak jakby parametry tego narzędzia. Czyli wszystkie pomiary, wszystkie parametry znajdują się w funkcji D. W przypadku wybierania narzędzi w praktyce już na programie pisze się załóżmy T1, D1, dosłownie obok siebie w jednej linijce. T1 oznacza wybór narzędzia z magazynu narzędziowego o numerze 1, a D1 to jest po prostu wybór gniazda, do którego przypisane są parametry. Czyli załóżmy, że mamy narzędzie jedynkę T1 i do niego przypisane są parametry w magazynie, przepraszam, w gnieździe D1, czyli T1, D1. Mamy również H, H to jest kompensacja długości narzędzia, której tak naprawdę póki co się nie używa i do tego przejdziemy kiedy indziej. Mamy dalej funkcje technologiczne, jest to S i F. S to jest po prostu prędkość obrotowa wrzeciona, F to jest prędkość posuwu, które oczywiście ustalamy w kodach G, które podałem wcześniej. Mamy również, tak jak mówiłem, opisy współrzędnych X, Y i Z. X to jest po prostu już tak dokładniej mówiąc współrzędna poprzeczna, w przypadku tokarki jest to po prostu średnica. Y z perspektywy operatora, właśnie osoby, która wykonuje program jako programista, jako technolog, który to sprawdza, jako operator stojący przy maszynie, jest to ruch góra-dół, prostopadły po prostu do osi naszej tutaj obrabiarki, czy to tokarki, czy frezarki. W przypadku Z jest to oś zawsze wzdłuż wrzeciona, tak jak mówiłem. Z jest to współrzędna wzdłużna, w przypadku tokarki jest to wzdłuż wrzeciona naszego, jest to zawsze długość.
No tak naprawdę z innych współrzędnych, tak jak mówiłem, warto wiedzieć, że są współrzędne obrotowe i współrzędne równoległe. Na tym się nie skupiajmy. Współrzędne obrotowe są to współrzędne ABC, tak jak mówiłem, C jest to zawsze oś w kierunku obrotu naszego wrzeciona. W przypadku współrzędnych równoległych są to współrzędne U, V i W. Są one zazwyczaj zbędne w programowaniu trzyosiowym, bardziej używa się ich przy pięcio- czy czteroosiówkach. Mamy również opisy interpolacji przy programowaniu łuków. Są to po prostu współrzędne I, J, K. I odpowiada za współrzędną X względem naszego G2 lub G3, tak jak mówiłem. J odpowiada za współrzędną Y, a K odpowiada za współrzędną Z. W przypadku tokarek będziemy używać jedynie I, K, czyli XZ, a jeśli mamy frezarkę, to już zależy od osi, na których pracujemy. Można wykorzystać trzy współrzędne IJK albo dwie współrzędne IK i J, to akurat nie ma znaczenia. Mamy również już ostatnie nasze funkcje w programowaniu. Są to numery bloków. Numery bloków N. Mają one po prostu na celu łatwiejszą orientację w programie, po programie. Tą numerację można sobie automatycznie włączyć w przypadku Siemensa, Sinumerika, na którym będziemy przeprowadzać nasz poradnik. I to wszystko przedstawię oczywiście w późniejszych etapach poradnika. A więc tak, przejdźmy już do ostatniego podpunktu w przypadku naszych podstaw programowania, czyli naszej teorii, która jest niezbędna. Są to charakterystyczne punkty przy programowaniu. Jest ich kilka i najważniejsze punkty jest to punkt referencyjny, punkt zerowy maszyny, punkt zerowy przedmiotu obrabianego, punkt odniesienia narzędzia oraz punkt wymiany narzędzia. Te wszystkie punkty są oznaczone, mają swoje oznaczenia. Osobiście nie lubię tych punktów, mimo że w jakimś stopniu nauczyłem się ich na pamięć, ale to jest po prostu typowe uczenie się na pamięć i to niestety nie sprzyja programowaniu, lecz po prostu jest to potrzebne, trzeba to umieć i prędzej czy później należy się tego nauczyć. Ale po kolei. Punkt referencyjny jest to punkt współrzędnych X, Y, Z, w przypadku tokarek XZ, ustalony przez producenta obrabiarki i po prostu w tym punkcie, w punkcie referencyjnym dochodzi do zerowania układu pomiarowego. Po każdym włączeniu obrabiarki należy najechać na takie punkty referencyjne, aby wyzerować po prostu wszystkie współrzędne. Chyba że po prostu obrabiarka ma wbudowany automatyczny najazd na punkty referencyjne, wtedy nie trzeba tego wykonywać, ale zazwyczaj po prostu przynajmniej z maszynami, z jakimi ja miałem doświadczenie, z tokarkami czy z frezarkami, należne było ręcznie najechać na ten punkt referencyjny. Dalej, punkt zerowy maszyny. W tym punkcie po prostu znajduje się początek współrzędnych maszynowych, o których mówiłem wcześniej i to po prostu jest niezmienne dla maszyny, jest to ustalone przez producenta. Jest to nasze G500, współrzędne maszynowe, względem których ustawiamy noże, punkty zerowe.
i tym podobne. Mamy dalej punkt zerowy przedmiotu obrabianego. Jest to do tego skrót PZPO. Jest to punkt zerowy przedmiotu obrabianego, zazwyczaj używa się tego skrótu PZPO. Określa on zawsze początek, przepraszam bardzo, określa on zawsze początek układów współrzędnych, dla których jest napisany program. My osobiście ustalamy ten PZPO, używając oczywiście kodów G54, 55, 6 lub 7. Zazwyczaj G54, tak jak mówię. Operator oczywiście sam ustawia ten punkt zerowy, zazwyczaj wykonuje się to na czole detalu w przypadku toczenia. Dalej mamy punkt odniesienia narzędzia. Jak sama nazwa mówi, jest to punkt, do którego odnosi się narzędzie skrawające. Jest on ustalony zazwyczaj względem imaka narzędziowego, jeśli taki imak się znajduje i nie da się go zmienić, jest on również ustalony już w maszynie. Mamy kolejny punkt odnoszący się do narzędzia, jest to punkt wymiany narzędzia. Jest to po prostu punkt, do którego narzędzie wraca w celu jego wymiany, zmiany na inne i dokonania dalszej obróbki skrawaniem. Po prostu w tym punkcie znajduje się narzędzie i dokonuje się zmiana na kolejne. W przypadku toczenia, załóżmy, jest to zmiana z noża z toczenia grubnego na toczenie wykańczające. Po prostu załóżmy potem z wykańczaka na nóż do gwintów. I to wszystko po prostu wykonuje się w punkcie wymiany narzędzia. I wszystkie te punkty mają oczywiście swoje oznaczenia, które widzicie wszyscy właśnie na ekranie. I tak naprawdę podstaw z teorii jestem w stanie Wam powiedzieć, że to jest tyle, co musicie wiedzieć. Już w kolejnym odcinku przejdziemy sobie do praktyki, do samego programowania, a te jedyne informacje, które Wam tutaj podałem, są to podstawy podstaw, które tak naprawdę powinniście zawsze mieć z tyłu głowy i wiedzieć. Niektóre są bardziej przydatne, niektóre mniej przydatne. Mimo wszystko, jeśli ktoś chce się prawidłowo nauczyć programowania, powinien mieć te informacje zawsze w głowie i znać na odpowiedź o każdej porze dnia i nocy na pytania odnośnie tych wszystkich informacji zawartych w tym pierwszym odcinku z teorii. Ja Wam wszystkim dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku już przy programowaniu w Siemensie, w Sinumericu 840D, gdzie przedstawię Wam, jak wygląda interfejs, jak stworzyć maszynę i jak wykonać tak naprawdę podstawowy program. Dziękuję bardzo i po prostu widzimy się w kolejnym odcinku. Bardzo Wam wszystkim dziękuję.